Dzień dobry, witajcie moi drodzy w ostatnim już odcinku Sąsiadów z Piekła Rodem. Mamy już bodajże 8. odcinek. Rozpoczynamy sobie i mamy Noc myśliwego. Dobra, nasz sąsiad jest wielkim miłośnikiem łowiectwa. Zdobył już wiele nagród za upolowane zwierzęta, no tak. No i oczywiście jest z tych trofeów bardzo dumny. Czyści je oraz poleruje, ćmiąc przy tym fajkę i słuchając łowieckich pieśni. Muszą być naprawdę bardzo dobre. Okej, 9 pułapek, 75% i wskazówka psi gwizdek doprowadzi kundla do szału. W ten sposób Woody może odwrócić uwagę sąsiada. O, bardzo fajne. Domyślam się, że to będzie najtrudniejszy odcinek. Proszę o trochę wyrozumiałości dla mnie. O, tu mamy piesełka. Okej, w sypialni. Dobra. No i oczywiście tradycyjnie zbieramy sobie już wszystko po kolei. Co my tu mamy? Lecimy na dół. On co? Bierze sobie coś w kuchni. I co? Idzie do swoich pucharów. Co my tu mamy? Gwóźdź jakiś. Co stąd jeszcze możemy? Nic, nic. Ale tu mamy oczy. Mysza? Wredna mysz. Dobra, gwóźdź. Idziemy sobie do kuchni. Gęsta czarna pasta do butów. Tu sobie bierzemy, coś mamy w koszu. Okej. I schodzimy na dół, bo chyba nasz sąsiad tu idzie, tak jak myślałam. Lecimy do łazienki. Nie wiem, czy w lodówce coś było. Dobra, najwyżej się jeszcze wrócę. Apteczka. No, co my tu mamy? Super glue. Dobra, ty, mój drogi, idziesz sobie fajkę palić, tak? Dobra, wróć się tutaj. Czarna pasta do butów. A co jakby tą pastę... Dokładnie. Dobra, na dół chodźmy. Ale w sumie to nie, bo mamy tutaj... O Boże, jaka muzyka. Dobra, nie, ja na razie poczekam. Chciałabym wejść na górę. Dramat, czego ty słuchasz, człowieku? O Boże, on tu idzie. Na styk. Idzie do swojego karabinu. My tymczasem... Dobra. Szybko, Woody. Dajesz na górę. Lecimy, lecimy. I bierzemy stąd, co tam mamy. Bo on chyba tu idzie w ogóle.
Naboje jakieś. Czyli do jego karabinu tego użyjemy. No super. A teraz uciekaj. Nie przejmuj się, nie przejmuj się. Dobra. Mam nadzieję, że on tutaj w ogóle nie wejdzie. Póki co. I tu mamy... O! I to może do jego fajki dodamy. Tu mamy... Super. Mamy ten psi gwizdek. I tak, balon. Co my z tym będziemy mogli zrobić? No na razie to ja za dużo nie mogę zrobić. Dobra, fajnie. Tutaj mamy pierwszą... Gdzie ty idziesz w ogóle? Proszę cię, nie rób tego więcej. Dobra, mój drogi. Lecimy. Coś z tą trąbką zrobimy. Jeszcze nie wiem... Zakleić? Nie, to bez sensu chyba. Ale spróbuję. Nie. Dobra. Nie wiem, czy to ma sens. Najwyraźniej ma. Dobra. Lecimy tu. I co by z tym... Tak. Dobra, schowajmy się. Mój drogi, wchodź pod to łóżko. <laughs> Jaki zdziwiony pies. Dobra. Czy my coś możemy jeszcze zrobić? Gwóźdź, kulki. Korek? Nie, to bez sensu. O, dobra. No i żeby się wkurzył, może te kulki mu tutaj gdzieś rozsypię. Dobra, nie, nie chowajmy się. Sobie zaobserwuję, co on teraz robi. Będzie słuchał muzyki, tak? Już zaczyna mnie stresować, że mam mało czasu. Pal szybko to, bo muszę zejść na dół. I tam porobić. Co z tym można? Solidny korek. Można nim coś zakorkować. No. No tak. A nie, ty, nie, nie, nie. Chowaj się. Dobra. Niepotrzebnie go zawołałam. No właśnie. Nie tego chciałam, no ale już trudno.
Ojejku. Dobra, lecimy. I tu już normalnie możemy zejść. Po prostu. Schować się. Zagwizdałam w ogóle tym gwizdkiem, więc nasz sąsiad szybciutko poleci sobie na górę i bardzo fajnie. Więc tak, naboje mogę tutaj może dodać. To dodam tu. No jak to nie? No dobra, tutaj. Okej, ty sobie przymierzasz, więc fajnie. Ja nie wiem, czy tutaj... Nie, dobra, bez sensu. Okej, chodźmy tu. No i co? <laughs> Fajna ta myszka. <laughs> No właśnie. Dobra, i co? To te trzy rzeczy gdzieś tu trzeba. <laughs> Okej, fajne. 3 minuty, niecałe. No nie wiem, czy mi się to uda. Bo w ogóle muszę zrobić tak, jak on będzie palił i słuchał muzyki, żeby poleciał na górę. No nie wiem. Człowieku, ty masz takie ruchy, że przez to ja przegram. Mam tylko 45%. Mam mieć 75%. O matko. Nie, te kulki muszę gdzieś indziej. Mogłam dać tutaj. Dobra, co teraz idziesz robić? O, super, idziesz palić. Dobra. I tak, rozłóż sobie to, mój drogi. Świetnie. I otwórz. Dobra, lecimy na górę. I teraz nie wiem, do tego dodamy. I do tego.
Dobra, ucieknijmy stąd i zobaczmy, co się stanie. Ale nie wiem, gdzie ja mam tego korka użyć w zasadzie. Jak zwykle coś ominęłam. <laughs> I koniec muzyki. Dobra, idziemy tutaj. Się schować do szafy. No i czekam. Zobaczę, czy mi się uda, czy... <laughs> Kurde, 68%, nie? Ja nie mogę, 30 sekund. No cóż, tak myślałam, że ten odcinek nie będzie dla mnie prosty, ale może się uda. No! Mamy to. Boże, jak się cieszę. Dobra, kochany, idź sobie jeszcze strzel. No, chyba nie zdążę. No. No cóż. Udało mi się. Natomiast jest 8 na 9 pułapek. Coś jeszcze miałam z tym zrobić. Niestety. No i w ostatnim sezonie ja mam srebro. Okej. No dobra. Okej, automatycznie mi pokazał, żebym jeszcze sobie raz przeszła szarlotkę, bo mi się nie udało tak ładnie przejść. Okej, czyli tak, szarlotka, czas na kąpiel, tu słoneczny poranek, prosiak, no i ta noc myśliwego mi tak średnio poszła. Dobra, bardzo Wam dziękuję za tą serię. Ja myślę, że odczekam chwilę i potem spokojnie nagram jeszcze właśnie te kilka odcinków. Będę się starać po prostu je ponad 90%, na ponad 90% nagrać. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Póki co jeszcze raz ślicznie dziękuję i zobaczymy, co dalej. Jeżeli dotrwaliście razem ze mną, to może dacie mi <laughs> kciuka w górę, to mi bardzo pomoże. Dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia. Pa, pa!